No. Nowa tarcza. Dobra. Widać? Co tam? Chyba coś tam widać. O, ale co? Teraz może będzie dobrze. No to ja zooma to nie zrobię, bo to jest taka kamera za 5 dych. Ale spoko. Do jazdy dobre. No, to się mi podoba. No, kto tak potrafi? No, kto tak potrafi? Teraz otwieram challenge. Kto wystrzela tarczę tak dookoła, żeby nie trafić w środek? Zapraszam do zabawy. Żeby nie było, że ja tutaj to specjalnie robiłem. No to było... Miałem dyszkę trafić, ale wyszło jak zwykle. No, ale kto zrobi tak? Hihihi. Patrz, jak nawalił. Ale komedia. Niezłe skupienie. <laughs> Dobra, Władziu. Teraz do świnków postrzelamy tam. O, no. No, kto? Otwieram challenge. Kto strzela tarczę tak, żeby w dychę nie trafić?
O. To są te nowe, prosto z paczki wyjęte. No. Nie wiem, może już się trochę gaz skończył w butli. Znaczy w tym karabinku, ile tu mamy teraz? O, zaraz będzie 50, to zaraz koniec będzie. Jeszcze sobie do świnków troszkę postrzelam. I do domu. Dobra, do świnków i dobra, to tyle na razie. A, jeszcze sobie takie coś kupiłem u Chińczyka. O, oko pirata. Cyk. Można sobie założyć na ten i nie trzeba mrużyć oka. Spoko. Tyle.